Witam ponownie. Druga część filmu 5 butów dla biznesmena. Kolejna piątka, czyli 5 modeli, które musi każdy biznesmen mieć w swojej garderobie. Pierwszy to czarny Oxford. To jest akurat Partigiani 7748 z cielęcej skóry, szyty metodą Goodyear Welted. Dlaczego ten but musi być w szafie każdego biznesmena? Bo nie da się go zastąpić żadnym innym butem. Ja wiem, co część z Was sobie teraz pomyśli. Ile razy ja go założę? Niewiele. Od razu powiem, tak powinno być. Niewiele razy go założysz. To jest but na formalne okazje, czarny Oxford, cap toe z przeszyciem, na formalne okazje, do czarnych garniturów, do ciemnogranatowych garniturów. Być może założysz go 2-3 razy w roku. Problem w tym, że jak go nie masz, to nie założysz też i tego garnituru, bo na formalne okazje do ciemnogranatowego czarnego garnituru jest to jedyny but, który pasuje. Bez niego będziesz wyglądał jak idiota. Po prostu. Musisz go mieć, nie da się go inaczej zastąpić. Oczywiście powinien być na skórzanej podeszwie, oczywiście powinien być szyty, oczywiście powinien to być czarny Oxford z cielęcej skóry. Pierwszy but, który musisz mieć. Ale nie zawsze chodzisz w garniturze. Albo chodzisz w garniturze, ale niekoniecznie musi być super formalny. To może być szary garnitur, może być niebieski garnitur, może być zestaw koordynowany. Nie zawsze potrzebujesz czarnych Oxfordów. Czasami potrzebujesz Oxfordów brązowych. Tutaj mam Partigiani 7748, ten sam model co czarny, tylko że w brązie. A tu mam kolejny Partigiani 7797, zdobiony, brogowany. Te dziurki to są tak zwane brogowania. Dlaczego potrzebujesz tych butów? Bo to są buty codzienne. Buty formalne, buty oficjalne, buty eleganckie, ale codzienne. Ten but posłuży Ci do wszystkich garniturów, szarych, granatowych, brązowych, jeżeli je nosisz na co dzień. Możesz je nosić do pracy, możesz je nosić na spotkania, możesz je nosić na konferencje, na wszystkie, wszystkie imprezy, na śluby, jeżeli jesteś świadkiem. Na swój własny powinieneś mieć raczej czarne buty. Na wszystkie okazje, które nie są super, mega formalne, ten but będzie dobry. Jeżeli chcesz coś bardziej luźnego, pamiętacie w pierwszej części, im but ma więcej zdobień, tym jest mniej formalny, ten jest mniej formalny niż ten, bo ma właśnie więcej zdobień. Możesz założyć ten but. Również będzie pasował do szarych garniturów, do mniej formalnych garniturów, do zestawów koordynowanych, do granatowych spodni.
Do marynarki i spodni chino, do koszuli to są dwa buty typowo biznesowe, ale jednak dużo mniej formalne niż czarny Oxford. Jeden z nich powinieneś mieć. Ten, jeżeli wolisz być bardziej luźny, lub ten, jeżeli jednak celujesz w większą formalność. Wybór należy do Ciebie. Ale brązowy Oxford to but numer 2, który musisz mieć w szafie. Umówmy się, nie zawsze chcemy być formalni. Czasami chcemy być na luzie, a jednocześnie eleganccy. Czasami chcemy iść w dżinsach i marynarce albo w dżinsach i golfie, ale dalej chcemy iść na spotkanie. Może jesteśmy właścicielem firmy budowlanej i chcemy iść na spotkanie z potencjalnym inwestorem. Chcemy wyglądać schludnie, chcemy wyglądać elegancko, ale nie chcemy wyglądać jak pracownik korpo, bo jesteśmy jednak budowlańcem. Dalej biznesmenem, ale troszkę innej branży. Potrzebujemy butów fajnych, eleganckich, ale nieformalnych. I do tego idealnie nadają się buty typu derby i najlepiej jeszcze brogowane. Tutaj mam buty Berwick 4170 ze skóry groszkowej, to jest skóra cielęca, specjalnie są pozamykane pory, co nadaje jej taki drapieżny, twardy charakter. Buty te są na najlepszej podeszwie kauczukowej świata, na podeszwie Day Night. To jest idealny but, żeby założyć go do jeansów. Masz na sobie jeansy, masz na przykład sweter albo marynarkę i koszulę i wyglądasz na luzie, wyglądasz jak twardziel, ale jednocześnie elegancko. Te buty, czyli derby, najlepiej brogowane i najlepiej na gumowej podeszwie, powinieneś mieć jako but numer 3 w swojej szafie. To są buty na co dzień, totalnie na co dzień. W nich możesz iść do parku, na spacer z dzieckiem, wyjść z psem. To są buty, których nie da się zajechać. Sam mam takie, chodzę w nich od 2 lat, chodzę w nich przez las, chodzę w nich polną drogą, jeżdżę w nich. Dalej wyglądają świetnie, pasują do wszystkich lżejszych, casualowych stylizacji. But numer 3, który musisz mieć. Te buty można zamienić na przykład na monki. Jeżeli jesteś trochę bardziej odważny, możesz ubrać monki. To jest Partigiani 7770. Ze skóry cielęcej oczywiście i na podeszwie częściowo gumowej, czyli podeszwa York, guma plus skóra. I te buty też nadają się do wszystkich nieformalnych okazji. Więc takie lub takie. Wybór należy do Ciebie. Ja wolę takie, ale znam osoby, które wolą te. Jeden z nich powinieneś mieć.
But numer 4. Czasami chcesz być totalnie na luzie. Czasami chcesz założyć sobie dres i gdzieś się przejść, albo założyć dżinsy i swobodną kurtkę i gdzieś sobie iść, a jednocześnie chcesz wyglądać fajnie. Chcesz wyglądać fajnie, bo może się okazać, że któryś z Twoich klientów Cię zobaczy. Jak zobaczy Cię w gumowcach, to niestety możesz trochę stracić. Może jesteś agentem ubezpieczeniowym, a może jesteś prawnikiem, a może właśnie jesteś fryzjerem, który też musi dbać o swój imidż. Więc zawsze musisz pamiętać o tym, że ktoś może cię zobaczyć, że to może być Twój potencjalny klient. Stąd warto mieć buty, które są na luzie, ale jednocześnie są fajne. I tym butem numer 4 jest sneakers, czyli but, który jest wzorowany na butach sportowych. Pamiętajcie, że to nie są buty do biegania, to nie są buty do tenisa. To są buty, które wyglądają jak sportowe, ale są uszyte z cielęcej skóry, takiej samej jak każdy z tych innych butów i nadają się do wszystkiego, co jest nieformalne. One się będą nawet nadawały do bardzo mało formalnych garniturów. Biały sneakers to jest taki absolutny must have, to jest klasyka, ale jeżeli ktoś nie chce białego, może postawić na inny kolor. Ja mam tutaj na przykład bordowe. To jest Barker, Axel, to jest Partigiani, kolor Garnacha. Więc bordowy lub biały lub brązowy lub niebieski sneakers to jest but numer 4, który musisz mieć. Dzięki niemu wyglądasz zawsze stylowo, a jednocześnie jesteś na luzie. Jak idziesz z psem po parku, to wyglądasz fajnie, a jednocześnie nikt nie myśli sobie, że jesteś sztywniakiem. Sneakersy to buty numer 4. I wreszcie but numer 5 to but za kostkę. Musisz mieć buty za kostkę. Nagrałem film, powinien już być gdzieś na YouTubie, możecie poszukać. A jak nie, to zaraz to w dole podam link do niego. Dlaczego musisz mieć buty za kostkę? Dlatego, że wyglądasz w nich po prostu jak macho. Buty za kostkę to po pierwsze buty jesienno-zimowe, czasami jednak nawet w naszym kraju bywa zima i warto mieć coś cieplejszego. Po drugie, wygląda się w nich świetnie. Można w nich chodzić także latem, można w nich chodzić jesienią, można w nich chodzić wiosną, ale zawsze wygląda się w nich dobrze. Ja akurat jako but za kostkę, żeby Wam pokazać, wybrałem buty Berwick 358 z najlepszego zamszu na świecie, zamszu Janus, ponieważ uważam, że warto mieć jakieś buty zamszowe. Nie będę tutaj tego rozwijał, ma być 5 modeli, więc to jest but za kostkę, który ja mam w tej chwili na sobie, kiedy nagrywam ten film, który uwielbiam, w którym wygląda się stylowo i dobrze. Buty za kostkę to jest coś, co musisz mieć. Dzięki nim zawsze wyglądasz na luzie, a jednocześnie mają w sobie pewien pazur. Stąd czarne oksfordy, brązowe oksfordy, zdobione lub nie, Derby lub monki, sneakersy i jakieś buty za kostkę. To mogą być sztyblety, to mogą być monki za kostkę, to mogą być trzewiki, mogą być zamszu, skóry cielęcej, groszkowanej lub licowej, bez znaczenia. Buty za kostkę musisz mieć. Uwierz mi, jak je zaraz założysz, sam się przekonasz, że wyglądasz w nich świetnie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że wskazówki, które tutaj daliśmy, będą Wam pomocne. Jeśli tak, pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o dzwoneczku, tak żeby kolejne filmy, które nakręcamy, pojawiały Wam się na YouTubie. Zapraszam na nasz kolejny film. Ja Wam bardzo dziękuję za spotkanie i do zobaczenia.